Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Wawrzyn. Rynek gier MOBA jest tak ogromny, że widząc kolejny tytuł z tego gatunku często dostajemy mdłości. Można czasem mieć wrażenie, że każdy wydawca próbuje swoich sił w tego rodzaju rozgrywce i nie ominęło to oczywiście tabletów oraz telefonów komórkowych, co mogliście chociażby widzieć po mojej ostatniej recenzji Wiedźmina na sprzęt przenośny. Dzisiaj na tapetę weźmiemy jednak tytuł, który mogę śmiało powiedzieć jest grą, która według mnie wygląda najlepiej ze wszystkich, w jakie grałem na tabletach. Chodzi tu oczywiście o tytułowe Vainglory. Tytuł ten na pierwszy rzut oka oczarowuje grafiką. Cały klimat utrzymany jest w bardzo bajkowym świecie, który został przedstawiony nam w sposób niezwykle urokliwy. Tekstury, modele postaci, mapa. Wszystko jest wyraziste i po prostu ładne, co na tabletach czasem jest trudne do osiągnięcia, szczególnie jeżeli bierzemy się za coś ambitniejszego niż Flappy Bird. Wiele osób jednak może powiedzieć, że grafika nie jest najważniejsza i zgadzam się w 100%, ale na szczęście i w gameplayowym aspekcie Vainglory staje na wysokości zadania. Grę rozpoczynamy oczywiście od wyboru jednej z 16 postaci, która będzie dopełniać naszą drużynę. Jeden team składa się z 3 osób i z reguły dzieli się to na dwie osoby na linii i jedną w dżungli, ale jak wiadomo każdy gra jak chce i czasem wszyscy biegają gdzie chcą. Postaci do wyboru zaprojektowane są w sposób przemyślany i mimo że jest kilka takich, które ewidentnie wystają ponad szereg potencjałem, jaki w sobie skrywają, to mimo wszystko system wydaje się być zbalansowany. Postaci kupujemy za walutę zarobioną w grze oraz walutę premium, dlatego może moje początkowe stwierdzenie, iż do wyboru mamy aż 16 bohaterów, było nieco na wyrost, ale co tydzień udostępniona zostaje darmowa rotacja i wraz z kolejnymi meczami stać nas na kupno nowych postaci. Mapa, na której mierzymy się z przeciwnikami, jest zbudowana w klarowny i prosty sposób. Gdy wychodzimy z bazy, znajdujemy się od razu na jedynej linii, na której ustawione są wieżyczki, których zadaniem jest obrona przed natarciem wrogów. Tak prawdę powiedziawszy, to Vainglory nie pokazuje nam w zasadzie żadnego nowego założenia dla gier MOBA. Ot jedna linia, wieżyczki, dżungla, gdzie znajdują się obozy neutralnych potworów oraz wielki boss na środku. Warto wspomnieć o ów bossie, bo daje on nam w tym tytule niezwykle dużą przewagę. Początkowo mamy do czynienia z kopalnią złota. Gdy ta się zapełni, obie drużyny muszą starać się zabić potworka, który jej broni, by dostać solidną ilość pieniędzy dla całej drużyny. Po jakimś czasie jednak kopalnia zostaje przejęta przez Krakena. Drużyna, która go pokona, dostaje niejako nad nim kontrolę. Kraken wyruszy ze swojego legowiska na bazę przeciwników i zada niewyobrażalne ilości obrażeń strukturom, a jeżeli nie będzie fokusowany przez przeciwników, z łatwością sam zdobędzie ich bazę i wygra grę. Z elementów wartych wspomnienia, mimo że są dosyć oczywiste, mamy w Vainglory do czynienia z budowaniem przedmiotów podczas rozgrywki. Ścieżki skomplikowania ów przedmiotów nie są trudne i wiele buduje się z tych samych komponentów, ale ostateczne wersje itemów różnią się od siebie i można swobodnie budować się tak, by wnieść jak najwięcej do meczu, w którym się znajdujemy.
Reasumując, Vainglory to gra, która mocno mnie zaskoczyła, tak jak i Wiedźmin. Cały czas sceptycznie patrzę na moby, które sterowane są jednym palcem na ekranie tabletu, ale mimo wszystko dają one ogromne ilości frajdy. Na plus zasługuje na pewno również oprawa graficzna oraz muzyka. I nie martwcie się, tytuł ten jest w 100% darmowy. Wiadomo, że jeżeli ktoś pokusi się o skiny dla postaci, będzie musiał wyłożyć nieco grosza, ale ci, którzy raczej od tego stronią, nie powinni czuć się w żaden sposób poszkodowani. Z racji tego Vainglory dostaje ode mnie solidne 9 na 10. Jeden punkcik zostaje odjęty za niejako przymuszenie do grindowania, aby móc zakupić bohaterów. Wielu z nich jest dosyć drogich, a zdobywanie waluty bywa męczące z racji tego, że główne bonusy za Win of the Day dostajemy za trzeci wygrany mecz danego dnia oraz za 7 dni wygranych pod rząd. Wiem, wiem, to takie narzekanie dla samego narzekania, ale jak ktoś ma złą passę i nie ma aż tyle wolnego czasu, nagrody przelatują mu obok nosa, a zadowolenie z zabawy nieco maleje. Tak czy siak, użytkownicy lepszych telefonów oraz tabletów na pewno powinni zainteresować się Vainglory i przetestować je na własnej skórze. A może już je wcześniej sprawdzaliście? Podzielcie się waszymi opiniami w komentarzach, a ja się z wami żegnam. Do usłyszenia w kolejnych nagraniach. Na razie!